Szósta pięćdziesiąt trzy. Paweł i Paweł. LabTrekking Duet. Witamy pod przystankiem Smerek. Zaczynamy siedemnasty dzień wędrówy po głównym szlaku beskidzkim. No dla Pawła to będzie drugi dzionek, e, ale dzisiaj i jutro dotrzymuje mi towarzystwa. Przechodzimy, taki jest plan, przechodzimy, chcemy przejść całe to pasmo czerwonym, e, lecące przez Bieszczadzki Park Narodowy. Nie ma z nami już Lesławy, wiadomo dlaczego. Bieszczadzki Park Narodowy no nie pozwala na, na turystykę z psami. Natomiast my zachęcamy Was bardzo gorąco uniżenie do oglądania kolejnego odcinka z naszej przygody G S B. Hej! Dobra, jak już tu jesteśmy, no to należą Wam się, póki łatwy teren, to trochę pogadam, bo zaraz będzie siekiera ostra w górę. Eee, słówko wyjaśnienia. Eee, wczoraj logistyka oczywiście, no muszę Wam powiedzieć, jak to wszystko wyglądało. Wczoraj dostaliśmy się do Ustrzyk Górnych, tam sobie zaparkowaliśmy, e, tam się zalokowaliśmy w Kremenarosie, e, dogadaliśmy się z panią, dostaliśmy pokój wieloosobowy. Pani była na tyle życzliwa, że powiedziała, że tylko jak w pozostałych pokojach będzie full miejsc, to dokoptuje do nas ludzi, no ze względu na pieska, który dzisiaj został tam sam. My tu mamy zamiar przez, nie wiem, siedem osiem godzin przedreptać dzisiaj ze Smerka do Ustrzyk Górnych, do pieska. Tam oczywiście z nim spędzamy popołudnie, noc, śpimy. No i jutro końcówka trasy i ten sam model, że piesek też zostanie w pokoiku. Ona jest tak pomęczona, muszę wam to powiedzieć, detal techniczny. Dzisiaj dwójka i od razu z powrotem do domu. Nie ma nawet ochoty na żadne spacerowanie. I pięknie sobie leży, śpi. Miejmy nadzieję, że tak pozostanie, że nie będzie bardzo cierpieć, tęsknić w sensie. A my obejdziemy to, co legalnie możemy obejść, czyli stopą bez psiej łapy. No niestety, no niestety, takie są wymogi prawne, ja to respektuję. E, tak jak wam mówiłem, osobny odcinek o G S B z psem, o wszystkich wskazówkach, hintach, detalach, e, o przygotowaniu, o tym, jak dogadywałem się z parkami narodowymi, bądź też nie, e, zamieszczę po tych wszystkich odcineczkach. E, także co, lecimy z tym odcinkiem, zapraszamy na niego, no i zaraz zaczyna się ostra przygoda. To jest takie średnie. Nie biwakuj, nie dronuj, nie klaksonuj, nie chodź po nocy. Ognisk nie pal, nawet petów. Buteleczek nie wyrzucaj, normalne, roślin nie zrywaj. Cyk, no i to. Ale to chyba oznacza, że tu nie ma smyczy, więc jak jesteś na smyczy, to chyba możesz.
Przełęcz Orłowicza, dwie dwadzieścia pięć. Oczywiście żartuję, no, no nie możesz. No. Zaraz wjeżdżamy, czy już teraz wjeżdżamy? Nie, jeszcze nie, na teren Parku Narodowego. No i przestrzegamy tych zasad. Witam, witamy. Jak się tutaj czujesz?
A bardzo dobrze, rozgrzeweczka fajna.
Świetne podejście, tak. Zaczynamy z humorami. Bieszczadzki Park Narodowy. Po raz pierwszy w życiu. Chłop, co prawie czterdzieści na karku, pierwszy raz tu idę. O, wstyd, nie wstyd. Z tym oto członkiem rodziny nie mogę. No to dzisiaj systemem idziemy. Ale kurde radość, jest mega pozytywne nastawienie, rozmarzone. I tyle widoków mi już starczy. Wracamy? Pięknie. Właśnie tak sobie idziemy, rozmawiamy i takie przemyślonko mnie dopadło. Wczoraj kupowałem na dziś bilet do Parku Narodowego. osiem chyba czterdzieści czy osiem sześćdziesiąt z opłatą transakcyjną. Eee, I co ciekawe, to jest czwarty Park Narodowy na naszej trasie. I pierwszy, który przy zakupie ma taką listę z checkboxami, gdzie możesz doprecyzować, e, jaką trasą chcesz iść, z którego wejścia, skąd, czy od Wetliny, czy na co i do, skąd, dokąd po prostu. Jak się zastanawiałem, po co jest coś takiego i uzasadnienie wydaje się być całkiem logiczne.
I przydatne nawet.
Na bilecie tak i przydatne, bo na bilecie podajesz swoje imię, nazwisko. Da, jakby zdarzyło się coś takiego nieciekawego, że nie wracasz powiedzmy gdzieś do bazy noclegowej na noc czy coś, eee, wiedzą mniej więcej, w jakich rewirach cię szukać. To jest, to jest myślę logiczne, rozsądne i spoko. Oczywiście my nie, ja nie zaznaczyłem żadnego, e, żadnej, żadnego odcinka, bo w sumie nie było nic, co by pokrywało się chyba z naszą trasą. A może nie jestem tutaj też tak obeznany. Na pewno nie jestem w tym B P N-ie.
Ale, ale mi też było trudno określić, co, którą.
No, a Paweł jest tu już piąty czy szósty raz.
No.
Także jest tu już stałym bywalcem i oczekujcie dzisiaj wskazówek. E, wskazówek geograficznych, historycznych. Liczymy, Paweł, na ciebie, że będziesz przewodnikiem naszej wycieczki.
No, zobaczymy, co potrafię.
<laughs> Poprzeczka zawieszona jest niezwykle wysoko.
Oby nie wyszło, że nic.
<laughs> Uwaga, kącik muzyczny. Zielone wzgórza nad Soliną. Paweł mówi, że gdzieś tam Solinka.
<laughs> Tylko jeszcze nie widać, musimy na smerek wejść.
No to wejdziemy, to idziemy.
No i mamy smerek przed nami.
Meldujemy się na Smerku.
Tak jest. Eee, to był Smerek, bo ten krzyż jest na stuletnią rocznicę odzyskania niepodległości Polski. A został odnowiony w dwa tysiące osiemnastym, a wcześniej został tu postawiony na sześćsetlecie diecezji czy tam archidiecezji przemyskiej i wyniosło go pięciu ludzi po ciemku w dwie noce listopadowe.
No proszę, jaki wysiłek.
No,
Niestety takie konstrukcje nie sprzyjają w trakcie burzy.
no lepiej tam nie stać. <laughs>
O, lepiej w ogóle nie być na, na takiej grani, na takim wierzchołeczku w trakcie burzy, ale widokowo jest tu. To, co jest prześliczne w takich połoninkach, to to, że widzisz swój szlak, widzisz na, przy dobrej widoczności oczywiście, na wiele, wiele metrów i nawet kilometrów. O, Wetlińska, Caryńska, ależ tu będzie dzisiaj pięknie, już jest pięknie. Ale szczęście to jest pełne szczęście. Dobra, i patrzcie. Paweł mówi, że jeszcze nigdy tędy nie szedł, żeby nie zobaczyć człowieka, która jest koło dziewiątej, nie?
No, tak.
I, i co? I nie ma nikogo.
Dziewiąta, no.
Idziemy od siódmej. Jeszcze nikogo nie spotkaliśmy, a jest niedziela, mili państwo. To jest fart tej całej wyprawy. Na Lubaniu praktycznie sam. Na Turbaczu sam. Na Babiej Górze sam. Wczesne zdobywanie górek, wchodzenie w górę jest ekstra, to raz. A dwa, że no jakiś totalny przypadek, szczęście. Cieszyć się połonnikami w samotności, ale bajka. Nawet blisko. dwie piętnaście, Brzegi trzy piętnaście. Tutaj mapka. Info, co to w ogóle jest? Przełęcz pana Mietka Orłowicza. To jest człowiek, którego imieniem jest otoczony, że tak powiem, główny szlak sudecki. Pan Miecio przykładał też swoje szlachetne turystyczne paluchy do wyznaczania tego szlaku razem z panem Sosnowskim. E, tutaj postarali się i zrobili szlaczek długodystansowy G S B. Cholerka, mam nadzieję, że coś usłyszycie. Ale patrz ta. Znowu kolejna dżowniczka piękna. I tak sobie myślę, fenomenalna jest taka fascynacja światem w skali mikro. Jakieś tutaj żuczki, małe robaczki.
W skali makro. <laughs> To co tutaj dookoła, chmurki, połoniny i robaczki mikro. Gdzie jesteśmy?
Na Połoninie Wetlińskiej.
Jej! Oto ona, tu, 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 tu cała tutaj połoninka. Ludzie, dalej nikogo. Co za kurczę dzień. Niedziela, rozumiecie to? I to przed yy, Bożym Ciałem. Co ja myślałem, że tu będą tłumy. Póki co nikogo. No to jest magiczne, to jest magiczne. Nie, nie, nie cieszę się aż tak, że nikogo nie spotykam, ale wiadomo, że góry i w obrazku, i ruchomym, i takim statycznym o wiele lepiej wyglądają, jak są puste. Są na twoją wyłączność. E, I co? I dreptamy po tej Wetlińskiej, a za nami patrzcie jak pięknie. Smerek, tam żeśmy byli, stamtąd sobie schodzimy i tu podchodzimy. I co, już pierwszych czterech turystów minęliśmy, co oznacza, że jednak nie było dzisiaj jakiegoś zakazu wstępu <laughs> do parku. Super, super, idziemy. Naprawdę pogoda, widoczność, dzisiaj wszystko dopisuje. Humory to już zwłaszcza, patrzcie. Podchodzimy, podchodzimy i coraz lepsze widoki. Co i rusz coś, co i rusz te masywy z różnych stron. Nie schodzimy ze szlaku, oczywista oczywistość. Tam na górce chatka puchatka. Paweł ma parcie, żeby <laughs> opowiedzieć coś tutaj o tym.
No akurat jest w remoncie, jeszcze chyba rok czy dwa będą tam robić. Z ciekawych rzeczy to podstawowe wersje były wnoszone przez zwierzęta i ludzi, co jakby wszystko było remontowane przez ludzi. Dopiero od niedawna zaczęli wywozić to spalinowo. No i tak też tam komponował Wojtek e, Bellon, więc na goprownicy, jak miał ten, to sobie pisał i grał na gitarce.
Bellon.
Podobno dobre imprezy tam były.
Jak, jak? Mógłbyś jeszcze raz powtórzyć te chwyty?
Dobry.
Pokaż, pokaż chwyty.
<laughs>
<laughs> Ta tutaj przełęcz za nami to Berehy. Jest tu podobno jedna opcja noclegowa u bardzo serdecznej pani. My tymczasem zeszliśmy już z Wetlińskiej i zaczynamy podejście podobnoż bardzo srogie, na przestrzeni niecałych trzech kilometrów blisko sześćset w górę. Lekko anormalne wartości, ale w tym momencie, ludzie, to już dajemy. To już pocisk pójdzie.
Dwa słowa od ojca nawigującego.
No to niestety nie widać, ale w tamtą stronę mamy Solinę, chociaż może tak mało, to nie wiem. Widzisz tam jeziorko za
Oczami wyobraźni.
<laughs> Okej. To tam właśnie w tamtą stronę mamy Solinkę. Tam Tarnicę.
Ten najwyższy to tam jutro będzie.
Tak, to najwyższe to
A tam dalej już Ukraina, nie?
Tu Słowacja.
Za Tarnicą, za Tarnicą.
No tak, za Tarnicą też Ukraina.
Pięknie.
Tu yy, tam Ustrzyki w dole i Rawki.
No kochani, muszę wam coś powiedzieć. Góry Izerskie są lekko zagrożone, jeśli chodzi o najpiękniejsze góry w Polsce. Żartowałem! <laughs> Jest pięknie, bez dwóch zdań. Odnośnie piesków w parkach narodowych, powiem wam tak. W trzech poprzednich, gdzie kombinowałem obejściami, nie obejściami, nie widziałem ani jednego pieska. Natomiast tutaj już widziałem dwa i kurde, jeden nawet bez smyczy. I teraz się czuję trochę jak miękka faja, kurde. No miękka fajeczka, która nie zrobiła nielegalnej rzeczy i nie przeszła z psem do końca G S B. I fakt, że pies jest zmęczony dla jego zdrowia, kondycji fizycznej, na pewno o wiele lepiej jest, że została w domu. A ja tak, kurczę, chcąc być legalnym, nie zdecydowałem się jej zabierać tutaj. Uważam, że dobrze zrobiłem, a ludzie nie wiem, czy włażą tu na nieświadomce, czy mają tak wywalone na te przepisy, a tu przecież Bieszczadzki Park Narodowy, podkreślam, Bieszczadzki. Wielka tutaj renoma, kupa ludzi, no i pieski. I przykro mi się robi, przykro mi się robi, że staram się, kurde, jak mogę. Wysyłam pisma z tym parkiem, to już nie wiem, prawie godzinę telefonicznie przegadałem. Pismo wysłałem, dostałem odpowiedź, kurde. I, a ludzie sobie żyją. No ale bezstresowo, no kurde, po co ja się stresuję z jednej strony? Z drugiej strony chcę robić coś, okej. Eee, projekt G S B z psem, no i co? I zakończył się dla pieska w smerku. Bo dalej nie może, ale inni mogą. I takie kurde gulasz tutaj. Niepotrzebnie się, Paweł, stresujesz. Uspokój się, ciesz się naturą. Nie?
Nie, no ja się nie stresuję.
No dokładnie, Paweł też ma na imię Paweł.
Korzystam z natury.
<laughs> No i pięknie. No i pięknie, o to chodzi. Trzeba wdychać las. Ćpaj las. Dzień numer siedemnaście, z Pawłem dzień numer dwa na głównym szlaku beskidzkim. Dobiega już końca. Tu w oddali za drzewkami Ustrzyki Górne i Kremenaros i zimne piwko, ale będzie nagroda za dzisiejsze połoninki. Jak dla mnie połoninki pierwszy raz w życiu. Oj, mili państwo, kurczę, chciałbym tu wracać. <laughs> Nie mając psa, nie, no, mając psa nie będę tu wracać. Raczej, ale jest naprawdę pięknie. Przy dobrej pogodzie i dobrej widoczności jest ultra kozacko. Tymczasem zbieramy się do tego, żeby atakować browar w Kremenarosie, a wam życzymy udanej, spokojnej, pogodnej niedzieli i, i aktywnej też, o tak.
Aktywnej nawet.
I bardzo dziękujemy za oglądanie tegoż odcinka. Miejmy nadzieję, że do zobaczenia za tydzień w kolejnej odsłonie. Już ostatniej, prawdopodobnie ostatniej z G S B, jak się uda, jutro, no dla nas jutro.
Jak się uda.
Trzymajcie się, cześć!
Cześć.